Bóg Cię kocha. Chce Cię obdarzyć dzisiaj swoim pokojem, swoją wolnością i swoją radością. I nie chodzi o to, żebyś uwierzył, uwierzyła w moje słowa, ale chodzi o to, żebyś sama doświadczyła, abyś sam doświadczył, że to, o czym mówię, jest prawdą. A żeby doświadczyć tej miłości, wystarczy tylko chociaż trochę otworzyć serce dla Boga, dla Jezusa. Wystarczy powiedzieć: tak, Jezu, przyjdź do mnie. Pomóż mi dzisiaj, w tej chwili, w tej sekundzie. Otwórz swoje serce i doświadcz tego, jak bardzo Bóg Cię kocha.